Witajcie. Dzisiaj aktualizacja trybu rakietowego do naszego roweru Fiido C jedenaście Pro. Jest teraz opcja odpalania tego trybu ze samego sterownika, gdzie nie ma potrzeby już, żeby się łączyć z telefonem, tylko z tego. Ja chciałbym Wam tę opcję pokazać teraz. Wchodzimy w ustawienia. Na dole, jak mamy tryb debugowania, to przytrzymujemy go chwilkę i wyświetla nam się dodatkowa opcja, że pomiary, ograniczenie prędkości może zostać usunięte. I włączamy to na on. Czasem dwa, trzy razy trzeba nacisnąć, żeby załapało. I teraz już możemy wyłączyć, nie trzeba tego debugowania włączać. Po przytrzymaniu tego górnego guzika wyświetla się tryb rakiet. Pierwsza to jest te dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. Jeszcze raz przytrzymamy. To jest ta maksymalna prędkość. I po ponownym przytrzymaniu tryb jest wyłączony. Mamy te sześć kilometrów, czyli to, co można mieć. I co jest fajne, że załączając ten tryb, to jak wyłączymy sterownik i załączymy od nowa, to jest obojętne czy tutaj, czy na guziku tym głównym, to po ponownym przytrzymaniu ten tryb znowu działa.
Tak więc tryb ten działa od oprogramowania V trzydzieści siedem, bo mam też rower, który jest z tym niższym oprogramowaniem i na nim tej opcji nie ma. Ale wszystkie od trzydzieści siedem w górę, e, powinny działać. Tak więc mam nadzieję, że Wam się to przyda, bo to jest coś, czego akurat, e, dużo osób poszukiwało, ze względu na to, żeby się nie łączyć z telefonem, tylko, e, żeby robić to z pozycji samego sterownika i fajnie, że taka opcja się teraz pojawiła.
To jest to tyle. Mam nadzieję, że Wam się to przyda. Pozdrawiam wszystkich.